Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube i dzisiaj taki krótki odcinek, taki dość spontaniczny ze względu na to, że tak jak wiecie, od tygodnia generalnie testuję obudowę LifeProof. No i od tygodnia coś nagrywam codziennie generalnie z nią, czy jakieś testy, czy jakiś obszerny materiał wideo, które potem chciałbym zawrzeć w recenzji. Myślałem, że ta recenzja naprawdę będzie bardzo, bardzo fajna. Natomiast wczoraj poszedłem ostatnie zdjęcia robić. To zdjęcie miało być na basenie, bo chciałem pokazać, jak nagrywa iPhone 6 w tej obudowie właśnie wodoodpornej pod wodą. No i niestety, jak już niektórzy z Was wiedzą, mój iPhone się zalał. Nie wiem w zasadzie czemu, bo poddawałem tą obudowę już próbom wodnym, to znaczy lałem bardzo ostro po nich wodę, potopiłem je też w wannie, na kilkudziesięciu centymetrach można powiedzieć. Nic nie wskazywało na to, że ta obudowa zacznie przeciekać, natomiast wczoraj niestety zauważyłem, przepłynąłem dosłownie dwa razy odległość basenu, długość basenu, no i chciałem wyjąć iPhone'a, żeby zacząć nagrywać i niestety zobaczyłem, że iPhone się zrobił taki szary ekran, czyli się wyłączył, no i pod tą szybą zaczęła się gromadzić woda tak naprawdę, więc no, od razu wyszedłem z basenu, starałem się no, zdjąć tą obudowę i zauważyłem po prostu, że już jest woda w niej. No i to była pierwsza oznaka tego, że iPhone się zalał. Szybko w domu tak naprawdę podjąłem jakieś kroki próbowania ratowania tego iPhone'a. No i niestety no, tak średnio to wyszło, bo iPhone'a oczywiście no, nie włączyłem, bo to by było zabójstwo. Nie próbowałem nawet włączać. Natomiast rozkręciłem go. Mam w domu takie narzędzia do rozkręcania iPhone'ów. No, mam też jakąś, powiedzmy, wiedzę, może nie taką do serwisowania, ale powiedzmy umiem rozkręcić iPhone'a. No i rozrobiłem to. No i wyciągnąłem baterię, bo takie są generalnie pierwsze kroki, żeby wyciągnąć zasilanie. W iPhone'ie jest to tyle trudne, że tam są we wnętrzu raz, że ta obudowa jest bardzo szczelnie zamknięta i faktycznie trzeba mieć specjalne śrubokręty. To dwa, po prostu trzeba wiedzieć, jak podważyć to, trzeba mieć też te inne, oprócz śrubokrętów, takie jakieś do podważenia różne rzeczy, te narzędzia. No i ja to zrobiłem, baterię osobno suszyłem tak naprawdę w ryżu. Wiem, że to jest mało może efektywne, no ale nie miałem też pomysłu gdzie indziej to suszyć, więc stwierdziłem, że no jakoś gdzieś to muszę położyć, to może w tym ryżu nie będzie najgorzej. iPhone'a obok dałem i się suszył. No i dzisiaj rano generalnie po około 12 godzinach od tego zatopienia zaniosłem iPhone'a do serwisu, iPhone'a otwartego, no i przez 3 dni teraz będzie diagnozowany, to znaczy czy da się go uratować, czy nie. No i będę później myślał, czy na przykład naprawiać go, czy się opłaca w ogóle, czy lepiej kupić nowego, czy w ogóle na przykład wymieniać na jakiś ten refabrykowany iPhone. Jest też taka możliwość, natomiast nie wiem, czy to po prostu będzie się opłacać, zwłaszcza że za kilka miesięcy ma wyjść nowy iPhone, więc nie wiem, czy po prostu będzie to opłacalne. Natomiast myślę, że może nie będzie najgorzej ze względu na to, że baterię z racji tego, że właśnie miałem ten sprzęt, wyciągnąłem bardzo szybko, generalnie, bo po 40 minutach było już odpięte zasilanie, więc myślę, że też dużo jakiejś ta woda nie zrobiła szkody. Natomiast jednak trochę jest no słabo, <laughs> można powiedzieć, bo iPhone'a nie mam i iPhone'a na pewno przez najbliższy tydzień jak nic nie będę miał. No a z obudową, no z werdyktem się wstrzymam, bo muszę też zdiagnozować, co mogło być przyczyną. Wydaje mi się, prawie na pewno jestem <laughs> pewien, że to jest wina tego case'a, ale tutaj z ostatecznym werdyktem będę się chciał wstrzymać, po prostu będę musiał to zdiagnozować sam we własnym zakresie też, co tu mogło zawinić, czy coś czasem nie strzeliło. Będę chciał też pooglądać poprzednie wideo, które nagrywałem właśnie pod wodą, czy coś nie wskazywało na to, że to przecieka. Będę na pewno dawał Wam znać. Będę Wam dawał właśnie może w takich szybkich vlogach dawać znać, co się dzieje z iPhone'em, bo może niektórych z Was to będzie interesować. Dziękuję także osobom, które udzieliły się na Twitterze, które mi starały się pomóc właśnie w tej sytuacji, jak ratować tego iPhone'a. Ja mówię, reasumując, najważniejsze jest to, żeby po zalaniu iPhone'a nie włączać go, nie próbować go włączać. Trzeba szybko odpiąć zasilanie. Jeśli ktoś nie umie, no to szybko zanieść do serwisu i oni to profesjonalnie zrobią. Natomiast jeśli na przykład zrobicie to tak jak ja w nocy, gdzie serwis już nie pracuje, no to najlepiej właśnie, <laughs> jeśli macie narzędzie, to rozkręcić to samemu. No i to by było generalnie na tyle. No ja nie jestem w najlepszym humorze przez to, no ale takie rzeczy się zdarzają. Też nie jest to jakiś największy problem świata, <laughs> że iPhone się zalał. Jest mi trochę przykro, no ale pewnie sami rozumiecie. No i okej, generalnie to by było na tyle. Chciałem się po prostu podzielić z wami taką informacją, że takie coś się nastało, bo część z was już wiedziała. Chciałem poinformować zresztą już wszystkich, żeby nie było jakichś niejasności. Dobra, ja za dzisiaj wam <laughs> bardzo dziękuję. Do zobaczenia, cześć!